Zapraszam na G dwa A z kodem essen, macie trzy procent cashbacku, linka macie w opisie. E, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Tomek! Poczekaj, jeszcze nie włączyłam. Już.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, już mogę? W kolejnym odcinku z gry Boomen.
Tak.
Jest mną... Kuźwa, który to który? Ula?
Jestem.
Trafiłem? To ty?
Nie wiem, robię, debuguję.
Hmm. A nie, to tu jest Ula. Dobra, jest Fatatita?
Jestem.
I jest Aga.
Co, wszystko myli. Jestem!
I idziemy okradać ducha.
Dobra, obczaiłam, że prawym przyciskiem myszy włącza się latarkę.
A ja muszę oczywiście sobie bieganie zmienić na Q.
Ej, te dynie się coś zbiera? Nie.
Po co?
O. Apply and return.
Dobra, bo to nie jest to światło, które ja
Return to the game.
E, a to, to nie jest to światło.
bym chciała, żeby było włączone.
A właśnie, Fatatita, pod ten, pod tabem masz zadania, które musisz znaleźć.
Okej. Dobra.
To tam wlazł i
I tutaj,
I pamiętaj...
włącza światło.
tutaj nie, tutaj nie spotykasz się z duchem.
To rozdzielamy się?
No teoretycznie.
Tylko tu musisz stać, znaczy nie, bo tutaj musisz stać w świetle, żeby cię duch nie, nie dojechał.
Tak, musisz być cały czas w świetle, ale nie możemy zapalić zbyt dużej ilości.
Znalazłem słuchawki.
A jak się zapalało światło? O, dobra, prawym.
Prawym chyba. E, tu musisz, laptopa znalazłem. I monitor.
Yy, Tomek, ja biegnę, zapalam, a ty gasisz.
Ja biegnę, to zapalasz, a gasisz.
Już wszystko, a ten zegarek, nie da się tego zegarka wziąć tam na górze? Tego budzika? Czekaj, pod tabem.
O nie wiem, czekaj.
Jezus Maria, jaka lista. Czy was pobździło?
Nie umiem tego wziąć.
Nie, nie skakać.
O Jezu!
Co?
Co to było?
Miga światło.
Gdzie?
On mnie bierze!
On mnie bierze!
<laughs> Wie.
<laughs> Popierdoczy mnie.
Tutaj tylko w świetle jesteś, Fatatiti, bezpieczny.
Tak. I nie...
A którym to się zbierało? Lewym czy prawym?
Lewym.
Ej, ale nie możemy już światła zapalić, bo już są dwa zapalone.
No.
Bo nam wyebie korki.
I trzeba pamiętać, gdzie są korki, bo jak nam wypieprzy...
A gdzie są?
Nie wiem.
<laughs> Super.
Tak, bardzo.
O, ale broń tu jest.
A którym się zbiera? Bo wyłączyłam się trochę.
Boże.
Lewym.
A lewym się zbiera, a ja klikam E cały czas.
Nie, nie, nie.
Przyzwyczajenie z fazmu.
No.
Ej, najgorsze jest to, że my się ten, że my się bloczymy.
No.
Proszę państwa!
Nie, nie, nie!
Co?
Co?
No był tam sowy!
Kurwa.
Ja nie widzę.
No ale to jest randomowo się pokazują.
Jezu, chodzi! Po prawej.
Gdzie?
No.
Bo...
No.
Boże, co za bob duży.
Ej, wiecie co?
Przestańcie mnie blokować.
Wiecie co będzie śmieszne?
Dobra, ja zapalam, wygaście. Kurwa, gdzie to jest światło?
Ale ja nawet nie wiem.
No to zapalaj.
Tu.
Zapalaj.
Gaś.
No.
Łukasz.
Szybko!
Biegiem!
Go, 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 go!
To mnie zablokował dupą.
Tu trzeba w półkach patrzeć.
Ale najgorsze jest to, że tutaj są te
Kolizje są. O,
No są
kolizje.
mam słuchawkę.
kolizje.
Boże.
O nie.
Zabrałem okulary jakieś.
E, na, na
Hajs.
Kasiorę.
tabie masz ten, listę, co trzeba zebrać.
O, kasiorę. O.
Jezu, się wszystko otwiera.
No.
No.
Ej, to jest jakiś duży czupakabru.
Ile mamy światła? Mo- mogę tutaj zapalić?
Możesz.
Do połowy jeszcze tak, no.
Aha, widzę. Na dole jest ten pasek taki.
Jezus Maria, nano!
<laughs>
Ej, trzeba zgasić, tak?
Trzeba zgasić w kuchni i zapalić kolejne.
Jezus.
Ty, no poczekaj z gaszeniem!
Jezus Maria.
Głupie krzyczy.
No kuźwa.
Kto mi zamknął drzwi?
Jest tu, jest tu, jest tu, jest tu, jest tu. Jest tu w środku.
No on tu jest w środku. Jezu, to jest głupi pomysł, żebym ja w to grała.
Gdzie jest w środku?
Myślnie.
Ej, widziałam jego dupę. Czy ta gra jest zbadżona?
Gdzie wchodzimy teraz?
Ja tu jestem.
Tutaj ja bym weszła.
Y, trzeba zobaczyć, gdzie są te korki, bo my nie wiemy.
O!
Za chwilę mam światło w dupce.
O Jezu, czerwony! Zgaś!
Zgaś coś.
Co to znaczy?
No czerwony pasek się zrobił.
No to mówiłam, że idziemy na lewo, to mnie żaden nie słucha.
Co?
Dobra, klikam.
To wszystko klikam.
Ej, my
Ja też.
Ja też?
mieliśmy... Ej, wiecie co? My mieliśmy ten jakiś...
Hajs.
Yy, że jeżeli jest jakiś dzwon, czy jakiś gong, to wtedy on zacznie huntować?
Hajs.
Tak, tylko ja nie wiem, kiedy to jest.
To nie można skakać.
Ja też nie wiem.
Można sprintować?
Można.
Shiftem.
Dobra.
Dobra, tu ktoś był?
Albo ku, jak kto woli. <laughs>
Ktoś był w kiblu?
Nie.
Nie wiem.
To zgaście, zgaście któreś światło.
Ja już nie wiem, gdzie byłem.
A czekaj, w którym kiblu? Bo tu są...
To zapal.
Tutaj jest, nie wiem, nie wiem z kim jestem, jest,
Gdzie wy jesteście?
Zapal. Zgaś!
jesteśmy wszyscy tacy sami.
Zgaś!
Tomek!
Co? Mnie tam nie ma z wami.
Kto to zapalił? Ja nie wiem, z kim ja jestem.
Ej, poczekajcie, ja tu Ula.
Ja też tu jestem, bo ja nawet nie wiem, gdzie są
Secret Act znalazłem.
Jesteśmy w trój... Jesteśmy w trójkę w pokoju.
przełączniki.
Kto tu jest?
Zegar.
Ja.
<clears throat> Zegar.
Co to znaczy?
Do szafy, do szafy.
To zacznie huntować.
Nie, tu nie, tu nie ma szafy.
<laughs>
Kurwa, nie ma korków.
No sraka, kurwa.
Uciekam!
Znalazłem korki.
Ej, pieprzę tą grę.
Tomek!
Włączyłem.
Ej, Ula, Ula pojuszczyła diuta, się rzucił na mnie.
Żyje.
Aga, żyjesz?
No nie! Ale mi się zdarłam gardło, ty.
Zapaliłam światło w łazience i stąd nie wychodzę.
Co jest?
Przecież
Fatatita!
Czemu nie mogę się ruszyć?
Ty możesz tylko w świetle e, ten.
Nie żyję już?
Fatatiti, co jest?
No nie, nie mogę się ruszyć.
to nie żyje.
No ja nie żyję. A Fatatiti jest pod tym, pod... Tak jakby
Ej, wiecie co?
Aha.
Ja jestem
utknęłeś.
Jezu, tylko krew.
Nie żyjesz, Fatatita.
O.
Nie. Use interact to spectate.
No i przełączasz.
Ula, gdzie ty jesteś?
Ale którym się przełącza?
w łazience tam...
Lewym albo prawym.
No właśnie nie mogę przełączyć. Jestem zaraz...
To ci się coś zbaczyło chyba.
No.
Dobra, ja stąd nie wyjdę. Ja zostaję w tej łazience do końca życia.
O, tak.
Nie, tam się z nim lupuję wokół łóżka i jakieś uniki robię.
Chciałem pójść po Ulę, kiedy on stoi koło mnie.
Ale to mu się... Światło!
Ulka, gdzie ty masz?
Światło!
Tu jesteś, chodź.
Światło macie na wypijdolce.
Gaś tu, no wiem, gaś tu. Zgasiłaś?
Nie mogę. Już.
Chodź tu.
Dziękuję.
Dobra, teraz tu gaś, chodź.
O, Fatatita tu umrzył.
Tomek! <gasps>
Ale krew, co nie?
Ej, to było tak zawsze, czy oni to zaktualizowali?
Ale co?
Nie wiem.
No taka plama wielka.
Nie wiem, nie widzę.
Bo ja nie pamiętam, żeby tak było.
Ja nie mogę zmieniać się między wami.
No to się zbadziłeś.
Ula, ja biegnę na prost, a ty zgasisz światło potem, dobra?
A gdzie tu jest? Tomek, on idzie.
Zaświeciłem.
Jezus Maria, Tomek!
Co?
Czy, a może być jakiś inny potwór, czy tylko ten jest?
On idzie!
Nie, y, trzy potwory mogą być.
Znalazłem aparat.
Może być Sadako, taka
Tomek, on idzie po
Ja bym chciał...
baba.
schodach, on idzie po schodach do dupy Marienie.
To nic, jak jesteś świetny, to ci nic nie zrobi.
Ale chciałam zgasić tam.
Ja bym chciał zobaczyć kogoś straszniejszego. To w sumie nie jest taki straszny.
To tam zgaś, to on ci nie zrobi nic.
Fatatiti. Nie jest straszne. Mhm.
No bo to taki duży dude.
Boże.
Chyba że cię zaczyna żreć.
Taki duży dude.
Ja tam się wszystkiego boję, ty.
<laughs> Kuk.
<laughs>
Ja jeszcze nic nie znalazłam i trochę wstyd za siebie.
Leci. Idzie do was.
Do kogo?
No to, Jezu, jak się trzęsie, nie mogę nic.
Nie mamy tego kij jeszcze.
No zbardziłem się, nie mogę oglądać.
Ula jak klika.
Ja klikam wszystko.
Dobra, Ulka, gdzie jesteś?
Tomek, gdzie jesteś?
Chodź tu.
Poczekaj.
Chodź, chodź.
Tu już byliśmy.
A nie, czekaj, tu już byliśmy, dupa.
A tam na prawo w pokoju byliśmy? No, wziął mi zgasił, kurde bele.
Tu?
A patrzcie, a tu te drzwi, one są zamknięte.
Tak, tu byliśmy.
No, one są zamknięte.
Skąd mieć klucz?
Tomek!
No musisz ten green keys.
Green Kiss.
Idzie, Tomek, wracaj!
Chłopiu!
Wracaj!
Jestem w świetle.
On se poszedł tam do pokoju, gnój.
Chodź tu. Gaś tu. Gdzie to jest światło?
Poczekaj, gdzie tu się gasi?
Do tu, dobra.
No chyba żartujesz.
Idź, idź, do, idź do światła.
No i ty zginiesz, ja zostanę sama. Ja stąd wyjdę, jak zostanę sama.
Zamknijcie te półki, co, co tu leży moje ciało, może się jakoś odbuguje.
Czekajcie.
Ale ty i tak jesteś nieżywy.
Ale wtedy może będę mógł przełączać.
No, ja nawet tego...
Kuźwa, nie mogę zapamiętać, gdzie on jest.
Ja nie mogę.
My byliśmy tutaj na lewo w ogóle, czy nie? Słyszę go.
Tu chyba byliśmy.
Ale on tu harczy. Gdzie jest Guk?
Ło, ło, jak tupie tej.
Jest, trzeba jedno zgasić, trzeba to zgaszę.
Czerwone, czerwone, gaście.
Kurwa! Ale żem w niego wlazł.
Okej, okej, escape. Exit to, exit to main menu.
Oh.
Wychodzę stąd. Wyszłam.
Dobra, jeszcze raz.
Wyszłam.
Guk.
<coughs>
Ja nie zostanę sama w tej grze.
No nawet inna twarz nie wyskoczył.
You are dead.
Ej! Ej, za głośno, Boże. Moje uszy.
No to jeszcze raz.
Ej, trudne też jest. Tak, jeszcze raz, no.
Ej, dajcie ten, dajcie, yy, jak to się nazywa?
To.
Otwieram Red Bullka. Yy, dajcie łatwy poziom.
<laughs> No to jest łatwy.
Dałem easy.
A tamten co to było?
Nie, normalny.
O.
Ej, facet, ty jesteś niedostępny, nie mogę cię zaprosić.
Ale ja już doszedłem, tutaj jestem.
Ula też niedostępna.
Można, można zmienić ten? Można zmienić ducha?
Konektuje się.
Ej, nie, one się respią
Nie, one są randomowe.
One automatycznie.
randomowo. I możesz tu sobie zacząć, przyłączyć, że jest jakaś edit.
No ja chcę tą edit właśnie zobaczyć.
Później jest takie...
A po prawej stronie masz, po prawej stronie są tipy.
A, to cztery są duchy.
Że na przykład migające światło może być ostrzeżeniem, że duch jest w pokoju, albo o, zamykanie drzwi za sobą pomaga się schować.
Okej.
Żebym ja jeszcze trafiła w drzwi.
Okay. Nie mogę dać e, start.
Aha.
Aha, mapa.
Upewnij się, że wiesz, gdzie jest generator, zanim wywali korki.
Tak.
No tak.
Aha, ten, ten, ten duży, ten troll, to on jest...
O nie, nie, nie to!
On jest szybki, ale jest ślepy.
Tak.
To muszę znowu to samo pytać, bo inne są dostępne, bo są za dużo.
A gdzie, a gdzie Gug jest?
No jestem.
Tak, tak.
Ale jesteś tu w grze z nami?
No.
Okej. Kim jesteśmy?
Okej. Dobra, szukamy pierwszych korków. Ale to ten sam dom, to są w piwnicy.
<clears throat> Nie, bo czasami w garażu się respią.
Szkoda, że nie mam latarki.
Patrz, tutaj od razu, tutaj piwnia.
Najgorsze jest to, że to... Że... Kurwa.
Tak, są w piwni.
Ej, zgaście światło. Zgaście światło na ganku.
O.
Dobra.
Tłumaczcie listę, co mamy do zebrania.
Mignęło światło tutaj.
Ej, ciemno.
To...
Bier chleb, bier chleb ze stołu.
No właśnie chciałam, bo wygląda świeżo.
Bym zjadł taką świeżą kromkę.
Z masełkiem, nie?
No.
Z jakimś serkiem śmietankowym najlepiej. Dobra, waza... Secret.
O, wziąłem jakieś tablety. Co to jest?
O, dobrze, bo je ciężko znaleźć.
Tiny box, coś tam.
Ej, no ale światło.
Wziąłem monitor.
Wydupiamy z tego pokoju.
To czyli jak ten zegar zateguje, to znaczy, że ten? Że to zacznie hunt?
Tak, trzeba, trzeba już do korków, tak, trzeba już do korków biegnąć wtedy.
O, wino.
Ej, ale szkoda, że...
Wino,
Bo...
Ty nie pij.
wino, piję do dna.
Ej, w Phasmo też się blokują postaci, czy można przejść przez siebie?
Nie, nie, Phasmo, Phasmo...
Można przejść.
Bo tutaj to mnie to trochę iry... irytuje mnie to.
Dobra, czytajcie po polsku, co mamy znaleźć.
Ja mam po angielsku.
No wiem, <laughs> dlatego chcę, żebyś po polsku przeczytał.
Kopertę, klucz. Co to jest rifle?
O, klucz.
Yy, broń, to jest ta broń.
Ym, wazę, czy tam jakiś wazon.
Co za duch w ogóle jest?
Wazon znalazłem.
Niebieskie policyjne pudełko?
Ja!
A to ja...
Jakiś głośnik, projektor i antyczny telefon.
To jest ten taki potwór krzywy. Taki chudy krzywy.
Wziąłeś go już, Gug?
Tak, pokazał.
Zgaście któreś?
Ale teraz nie wiem, które, bo...
Chodźcie.
Nie wiem, gdzie są te te...
O, kuźwa!
Pa, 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 ra, ra, ra.
We mnie był!
A dlaczego ty mi zamykasz drzwi, wieśniaku?
Jezus.
Bo do ducha. Dobra, szabruję sypialnię. Ga- kasa.
Top secret, dokumenty.
Ona. Dobrze.
Ja!
Tam się nie pali jeszcze.
Boże.
Ja!
Kto to otworzył mi drzwi przed
Gug!
<laughs> Ja!
ryjem? Jezus!
Wykrzyknik ja. Dobra, musimy gdzieś zgasić.
Telewizor nie ma.
W łaźni coś jest?
Nie.
Ja autentycznie klikam wszystko, ja się nawet nie skupiam na tej liście.
Ja też nie. Zapalajcie tam.
Dobra, yy, w sypialni zgaszone?
Tak, tak, zgasiłem tam, no.
No.
Gdzie tu się świetlu?
Gdzie tu się świetlu?
Przy drzwiach pewnie. O.
Zawaliście?
O, tak.
Boże. To jest stresujące. Kasa, kasa,
No nie?
No jest.
kasa. Długopis by tutaj money, money, money.
<laughs> Money, money.
Money, money.
Dolary, dolary.
<clears throat> Nie, to jest hit, ja nawet nie czytam.
Ja też nie, ja klikam na półki, na wszystko.
Ja też.
Tomek?
Dobra.
Ślady wszystkie.
Co?
A nic, sprawdzam, czy żyjesz.
Dobra, to teraz na lewo.
Zapalcie tam.
No, chodźcie.
Gasicie?
Tak! Idź! Idź!
E, to jest znalazłem.
Boże!
<laughs>
Dostanę zawału, kurwa!
Ile mamy światła? Jedno tylko?
Tak.
No, tylko w tym pokoju.
To zapalam tu w łazience i szabruję.
Może, ale to jest, to jest złe, że nie można się przeciskać tak.
Ej, jakieś numerki!
No właśnie, że się posta...
Widzieliście tu?
Gdzie?
Może to być do sejfu?
Numerki.
Chociaż ja nigdy w życiu nie widziałam, żeby ktoś tu sejf znalazł.
Gdzie numerki?
Gdzie tu widzisz numerki?
No, chodzi o to, że do sejfu.
A.
Trzeba podać? O kurwa!
No, a skąd?
O, chodził tam, chodził tam.
W łazience nic nie ma, albo jestem ślepa, ale możecie jeszcze sprawdzić po mnie.
No, pykujwa!
Niech ktoś tu ma... Proszę mnie przypuścić.
To jest to, że ta kolizja jest strasznie przeszkadza.
Denerwująca.
No, okropne.
Nie zostawiajcie mnie tutaj tylko.
Spoczko.
<laughs> A przed chwilą powiedziałeś, nie, ta gra nie jest
Dobra, tu jest korytarz.
Nie, bo ja, pot-
straszna.
E, do korków, do korków!
bo ja, nie, bo ja nie, nie znam mapy.
Szybko!
Dlaczego?
Dzwonek dzwoni. Biegnę do korków.
Weszłam w niego.
Cicho.
Zapalaj!
Klikłem korki.
O Boże.
O, Ulka, nie żyjesz?
No, ale spektatuję Tomka.
To te, te, te dźwięki, to jest ten dzwonek, co nie?
Ja pierdolę.
No.
To znaczy, że hunt zaczyna.
O, ale się rozkrwawiła.
Ej, zapalcie tam u góry.
No tak wyszło, no.
No jest na górze. Aga jest na górze, chodźcie jeszcze tu.
Jak? A tu trzeba zgasić.
No to więc co zgaście.
O kurwica.
Boże, Ula, jak wykręciło ją.
Mm.
No powykręcało mnie strasznie. Zróbcie jakieś egzorcyzmy na mnie.
Ej, słyszę chłopia.
Boże.
Jak tam lata.
No.
Gdzie jeszcze?
Ale najgorszy...
Tu byliśmy?
A zgasiłaś na dole Gug?
Tak, tutaj był chleb, Tomek. Tutaj byliśmy.
Boże, Gug, nie panikuj.
Warcie.
Ale
Warcie.
Dla mnie najgorszy jest ten wielki, bo on, on strasznie tupczy i mi cały ekran skacze.
warczy.
Czyli co, teraz przede mną trzeba zapalić, tak?
Ej, Ula tańczy makarenę.
Trzy, cztery.
No tańczę trochę.
Jeszcze nogami jak macha.
Tu? Tu już byliśmy?
Gaście tam, gaście tył.
Gug, gaś tam.
Nie wiem, czy tu byliśmy w tym meczu.
Dobra, co zostało? Zostały nam trzy rzeczy, tłumaczcie.
Mam telefon, mam telefon, znalazłem telefon.
Został głośnik, jakaś replika niebieskiego policyjnego boksa, pudełka.
Boksa.
To trzeba szukać gdzieś na jakichś półkach.
Ale dyszy.
Jakieś niebieskie pudełko. Chyba że to w ogóle nie, chyba że to jest jakaś nazwa czegoś i my źle myślimy.
E, to ktoś był daltonistą, to nie jest niebieski?
Ja wszystko klikam, co jest niebieskie. Nawet kubek.
Ja też. Nawet brązowy klikam.
Jeżeli to był facet, to mógłby się pomylić, no.
Ej, a jak znaleźliście klucz, to nie możecie otworzyć tych drzwi tutaj, które są zablokowane?
No nie, próbowałam i się nie da.
Sensu. Ja nie wiem, jak je otworzyć.
No, bez sensu. Ja!
Ja nie znam w ogóle ten.
To jest kicie.
Można to...
Idziemy, idziemy tu? Gdzieś?
Dobra, czekajcie. Nie, nie gaś jeszcze! Dobra, zapaliłem.
Boże.
Chodźcie.
Tu was chyba jeszcze nie było.
Niebieskie pudełko, kuźwa, niebieski kwiat i kolce, no.
Dwie rzeczy zostały. Tak.
Ale dyszy.
Jezu, jak blisko.
O! Ja, jo, joba.
Jojoba.
W aucie?
A co wtedy jak znajdziemy?
No, nie wiemy jeszcze.
Brando, Brando Speaker. Co to jest Brando Speaker?
Ja, ja! Kto to zrobił?
<laughs> Nie wiem. Ja, ja się zbloku, zbloczyłem.
Co?
Kto zgasił tam światło?
Ja?
Tomek, kliknąłeś wszystko na tych półkach? Jezu.
No?
Jak bieg tu? Ja mam szpilki w tym momencie.
Przecież on nie wleci do ciebie.
Szpilki, szpilki.
Ja mam to w pi... Ja mnie to, mnie to nie interesuje. On tu tak rozpęd zrobił, że hej. Tomek, co ty robisz?
No wychodzimy, no!
A jesteś durny.
No wiem.
Tu, tu musimy iść do tego garażu, nie? Czy byliśmy tu już?
Tu już
Tomek, ja
A nie byliśmy.
byliśmy.
mam wrażenie, że on impostoruje i chce kogoś zabić.
Jezu, ale to łazi. Gdzie musimy teraz biec?
Dobra, na wprost jest światło.
Ja nie widzę w ogóle, gdzie są te przełączniki.
W ścianach.
A tu po prawej te drzwi są zamknięte, byliśmy tam?
Nie wiem.
To jest wyłączenie czy włączenie?
Nie, tu po prawej nie byliśmy.
To trzeba tam wejść chyba.
Ale
Yy, Fatatiti, a nie
Na prawo?
możemy mieć...
podświetlają, nie podświetlają ci tak na biało te przełączniki?
Znaczy podświetlałem, ale ja ich tak właśnie mało i widzę. Tam jeden z daleka widzę
Bo
Ja nie trafię
gdzieś.
no właśnie, im dalej, tym...
w... Ja nie trafię w...
Boże, Guk.
On wjechał w guk.
Prawie.
Dobra, na bok.
Chodź, Guk.
Ja zabiję was, kurwa, z wami.
<laughs>
Wychodzę z tej gry jak ula, kurde. Nie gram z wami. Jesteście nienormalni.
Ale Ula wyszła, bo nas nie było.
Tak.
Ale to mnie pierdoli, a ja wyjdę, bo wy
I spanikowałam.
O, mam! Znalazłem coś, mam speaker.
jesteście, kurwa.
Została replika Police Box.
Jak to wygląda?
Tutaj, tu był taki komputerek mały, taki speaker, to taki głośnik był.
O.
Mówiłam, że głośniczek.
Brakuje, brakuje nam tylko tego Police Box i możemy stąd wypitać.
Ale nie zgaszajcie ten!
Guk, czy ty zdedziłaś?
Nie!
No to co ty tam awanturkę robisz?
No bo leciał na mnie.
Dobra.
Tu byliście,
Chodź, chodź, Guk. Biegnij,
Aha, jest.
tu byliście.
biegnij, biegnij, Guk, biegnij.
To byliśmy.
Guk, biegnij tam.
Nie, nie biegnij, nie
A co trzeba zgasić?
No ja zgasz...
biegnij, stój, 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 nie biegnij, nie biegnij.
Ja z...
Kurwa, nie ma ko korków. Do, do piwni, szybko.
Biegnij!
Ktoś musi stać przy włączniku, a ktoś musi odpalić korki.
Szybko! Szybko, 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 szybko!
Odpalam korki, wy włącznik. Korki są włączone.
Gituwa pięknie.
Boże.
A patrzyliście tutaj, czy czegoś nie ma w piwni?
Boże.
Mam, mam!
Masz! Co masz?
Wydupiać!
Gdzie?
Uciekać z domu!
Gdzie?
Którędy?
Którędy?
No, do samochodu, na zewnątrz.
Boże.
Zapal!
Uciekaj, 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 uciekaj!
A jest, jest, auto, auto świeci się, dobra.
Pięknie!
Nie gadaj.
No i
Ja!
Bo ja, bo ja!
pięknie.
Boże!
Ej, zarobiłam dwadzieścia pięć sześćdziesiąt pięć.
Jaka muza!
Oh my god.
To było w piwnicy, na półeczce stało jakieś niebieskie jak domek wyglądało.
Jej!
Okej, to mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeżeli tak, stawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję na naszych kanałach. I była ze mną Ulka.
Byłam.
Była Guga.
Byłam!
Była fa... Czemu? Mam z tym zawsze problem.
Byłam, patatita.
Był Fatatita.
Byłam.
I byłem też ja, do następnego razu. Pa, pa!
Pa!
Pa.
Pa!